Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym Wam w ogóle powiedzieć, dlaczego mnie tak długo nie było na YouTubie, bo tam już chyba ponad miesiąc coś się nie dodawało, albo grubo ponad miesiąc. Słuchajcie, po prostu praca. Mam teraz okres wakacyjny, ja pracuję w takiej firmie, która ze względu na właśnie okresy typu wakacyjne, letnie, wypoczynkowe, ma po prostu więcej pracy. Przez to też wiąże się moja sytuacja, powiedzmy <laughs> zawodowa. Dostałem taki pseudo-awans i po prostu muszę częściej przebywać w pracy. Dużo pracuję weekendami, w ogóle robię mega dużo nadgodzin i no naprawdę nie jest łatwo mi to pogodzić też z życiem akwarystycznym, ale tak jak widzicie w zbiorniku wszystko jest ok, ryby sobie żyją, dużo <laughs> zarosło mi tutaj mega walisnerium i tak dalej. Jedna para jest akurat w zbiorniku teraz osobnym, ponieważ złożyła tam ikrę i no, zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, ale o czym dzisiaj będzie dzisiejszy filmik? Mianowicie jak obniżyć tą twardość wody, jak obniżyć pH domowymi sposobami oraz innymi produktami. Ogólnie o odczynie wody. Zapraszam. Dobra, to żeby nie przedłużając, zaczynam już filmik. Słuchajcie, często ludzie zadają pytanie, jak obniżyć to pH. Zdecydowanie więcej niż na przykład jak podnieść pH, które tak naprawdę to jest proces o wiele prostszy, przynajmniej dla mnie. Ze względu na to, że po prostu długi czas hodowałem Tanganikę i często to pH podnosiłem. Ale dzisiaj będzie typowo o obniżeniu pH. Słuchajcie, ludzie zadają pytania, jak obniżyć pH, ponieważ, nie wiem, nie rosną im rośliny, chcą mieć paletki, czy po prostu mają mega twardą wodę na przykład w kranie i chcą hodować rybki, nawet takie zwykłe, i zapewnić im, powiedzmy, takie bardziej dogodne warunki do życia. Jest wiele sposobów, niektóre są prostsze, niektóre są trudniejsze i też tak naprawdę jest różna skuteczność w zależności, jak kto tak naprawdę prowadzi swoje akwarium. I co tutaj mogę powiedzieć? Ja znam kilka sposobów, mianowicie kwas solny, dwutlenek węgla, naturalne na przykład składniki typu torf, nie wiem, liście, drewno i tak dalej. Można używać innego rodzaju preparatów, które można na przykład kupić w sklepach zoologicznych.
I myślę, że to są takie najbardziej popularne metody obniżenia lub w ogóle procesu, w którym możemy myśleć o obniżeniu właśnie tego pH. Słuchajcie, aby obniżyć w ogóle pH, musimy obniżyć twardość węglanową. Czyli twardość węglanowa to jest KH. Dlaczego? pH jest ściśle złączone z KH. Jeżeli mamy, załóżmy, tak jak u mnie jest woda w okolicach pH 7, 7, 7, 8 i KH tak naprawdę jest ponad 30 i to samo GH, powiem Wam szczerze, że po 30 kropelce to ja już nawet przestałem mierzyć, czyli jest ponad 30, mam naprawdę mega twardą wodę. Miałem kiedyś zbiornik z czarnymi wodami na kranówce i bardzo duży dodatek drewna, liści i tak dalej obniżył mi to pH do bodajże chyba 7,5 z tego co pamiętam, czyli tak naprawdę o te 0,2, 0,3 stopniach, oczywiście niemieckich, to było wszystko mierzone. A więc widzicie, że pomimo tego, że było bardzo dużo drewna, ryby też były obficie karmione, ponieważ pokarm szczególnie taki mega obfity białkowo też obniża pH. Zaraz o tym opowiem. Sprawiło oczywiście to, że to pH nie chciało lecieć w dół, a nie używałem wtedy kwasu, nie używałem jakichś tam innego rodzaju preparatów, czy nawet wody RO. A więc zbicie KH jest najlepszym sposobem na obniżenie pH. Jak obniżyć KH? Obniżyć KH jest oczywiście najłatwiej wodą osmotyczną, czy też jak to niektórzy mówią, wodą destylowaną, aczkolwiek ja bym tej wody destylowanej nie używał, bo to nie wiadomo, ile to tak naprawdę siedzi w tych wszystkich butelkach, po tych marketach. Ja jakoś osobiście nie mam do tego zaufania, więc najprostszym sposobem jest oczywiście stopniowe obniżanie KH. Jeżeli mamy już zbiornik zalany, zasiedlony przez zwierzęta, uwaga, obniżać, w ogóle jakakolwiek ingerencja w pH musi być bardzo, bardzo wolna, czyli nie możemy od razu podnieść mega dużo, a nie obniżyć mega dużo. Dlaczego? Ponieważ ryby dostaną tak zwanego szoku, to może się skończyć po prostu dla nich nawet śmiercią. Dobra, ale ktoś powie, no, że nie stać go na przykład na filtr RO, nie wiem, ma tam zbiornik, nie wiem, 200 litrów albo załóżmy tak jak ja i chce mieć po prostu zwykłe rybki, już nie mówiąc o paletkach. Jak obniżyć skutecznie pH? No to słuchajcie, jeżeli nie chcecie ingerować w bardzo duże, nie wiem, ilości wody RO, bo nie wiem, nie macie dostępu, nie wiem, na przykład nie chcecie się pchać w duże koszty, możecie po prostu użyć tej wody RO częściowo, czyli robić sobie na przykład podmiankę pół na pół, albo nie wiem, 30% RO, reszta kranu i delikatnie sobie zbijać te parametry. Oczywiście to jest metoda prób i błędów i nikt Wam nie poda tutaj gotowego przepisu, na przykład jak na bimbrownię, nie, bo tak naprawdę każdy zbiornik jest inny, pomimo tego, że nawet woda możecie mieć z dwóch ujęć bardzo podobne parametry, jeżeli chodzi o KH, pH, GH, to inne związki rozpuszczone w tej wodzie mogą utrudnić lub o wiele bardziej ułatwić obniżenie lub podniesienie pH. A więc co z tą wodą RO? Dlaczego ona jest taka fajna? Ponieważ woda RO jest praktycznie wodą jałową, przynajmniej przefiltrowana przez dobry filtr, przez dobrą membranę. To znaczy, że jej wyjściowe parametry to GH0, KH0, pH w okolicach 7 neutralnego. Dlaczego? Ludzie często, szczególnie młodzi, pytają, że zrobią sobie wodę RO i po filtrze wychodzi im tam pH 6, 6,5, nawet poniżej 6. Po kilku godzinach to pH wraca do 7. Ponieważ woda RO jest jak takie płótno malarskie, ona przyjmuje wszystko. Jeżeli będzie coś środowisko, co ją delikatnie zakwasi, to ona będzie zakwaszona. Jeżeli będzie coś, co ją delikatnie zatwardzi, zalkalizuje, ona będzie podniesiona, ale woda zawsze będzie dążyła do podejścia do stopnia, w którym jest powiedzmy neutralny, czyli pH w okolicach 7. A pH 7 już jest powiedzmy takim w miarę ok. Myślę, że dla sporej większości ryb tropikalnych to jest takie naprawdę optymalne właśnie pH, nie licząc oczywiście paletek i na przykład pyszczaków lub innych ryb, które muszą mieć wodę dość twardą. Jaki jest plus wody RO? No właśnie taki, że bardzo łatwo ją zrobić, tak powiem, że pod swoje widzimisię, prawda? Czyli pod dane tak naprawdę preferencje, bo można użyć od razu na przykład gotowych buferów i obniżyć to pH i wszystkie parametry ustawić na przykład pod paletki. Można to podnieść na przykład używając buferów dla, nie wiem, Tanganiki, dla Malawi. No i oczywiście można podnosić i mineralizować na przykład pod wodę morską, bo akwarystyka morska to jest w 99,9% tak naprawdę woda RO. Mało osób raczej używa kranówki. Zresztą widziałem gdzieś na YouTubie filmik, ale to chyba było na Islandii, gdzie po prostu woda, goście używa wody z lodowca, która jest podobno tak czysta. No ale wracając do tematu pH. Tak jak już mówiłem, woda RO sprawi nam to, że będzie nam o wiele łatwiej zbalansować te parametry, ale do pewnego czasu będzie dążyła oczywiście do wejścia w ten stopień 7, czyli tej neutralności, chyba że damy coś, co oczywiście tą wodę zakwasi. Ja na początku, stosując samą wodę RO plus mineralizację, zakwaszałem to różnymi produktami i możemy tutaj przejść właśnie do tego. Są różne preparaty pH, KH-, typu tam na przykład Aquacid. On jest dość skuteczny, tylko twierdzę, że to jest, jak to powiedzieć, to jest preparat, przynajmniej który w moim stopniu nie zdał za bardzo roli, to znaczy on fajnie obniżał mi to pH, tylko że na początkowym okresie to pH skakało, więc tutaj tak naprawdę u mnie akurat trzeba było zastosować kwas solny. Aczkolwiek Aquacid dużo ludzi tak naprawdę poleca, stosuje i w ogóle te wszystkie preparaty pH, KH- są oparte na dość podobnej budowie. Drugim takim preparatem jest oczywiście kwas solny, innego rodzaju kwasy, aczkolwiek myślę, że ten kwas solny jest najbardziej dostępny i najbardziej bezpieczny. Są różnego rodzaju te kwasy solne, jeżeli chodzi mi oczywiście o stężenie. W akwarystyce powinno się stosować 5-6% i co zrobić, jeżeli nie kupimy takiego kwasu? Najprościej jechać po prostu do sklepu, gdzie można takie coś kupić. To jest wbrew pozorom dość tak naprawdę tanie i łatwe do nabycia, na przykład w sklepach z chemią gospodarczą, z taką chemią przemysłową. Możemy kupić sobie taki kwas. Ja kupiłem kwas w stężeniu chyba 31 albo 32%, jeśli dobrze pamiętam. Potem wchodzi się oczywiście gdzieś w internet, albo można to sobie samemu przeliczyć, kalkulator stężeń i w jakiej ilości wody RO musimy to rozcieńczyć, aby uzyskać ten nasz docelowy stan stężenia. U mnie kupiłem bodajże pół litra kwasu, rozcieńczyłem go chyba w 2,5 litru wody, jeśli dobrze pamiętam, i powiem Wam szczerze, paletkę mam ponad półtora roku i ja zużyłem dopiero połowę tego, powiedzmy, mojego specyfiku, a koszt pół litra kwasu to jest chyba 12 zł. Plus te 2 litry czy tam 3 litry wody RO to są groszowe sprawy. Jedna butelka Aquacidu kosztowała chyba ponad 20, z tego co pamiętam, i wystarczyła mi na miesiąc, ponad miesiąc, chyba coś takiego. Więc myślę, że tu jest sama dobra kalkulacja, tylko pamiętajcie, kwas solny jest o wiele bardziej skuteczny i trzeba go też dawkować bardzo pomału. I tak naprawdę metodą prób i błędów ja się nauczyłem go dawkować, myślę, że po około 3-4 miesiącach, gdzie zobaczyłem tak naprawdę, jakie wartości są potrzebne do mojego zbiornika i wyszło na to, że podmieniając 120 litrów wody, 80 litrów RO, 40 litrów kranówki, musiałem dodać mniej więcej 18-20 ml kwasu. Oczywiście obniżanie tego pH i dawkowanie kwasu zaczynałem od bardzo małych ilości, od 3 ml, potem 5 i tak dodawałem stopniowo, badając oczywiście pH, bo to miało też skłonności do czegoś takiego, że ono fajnie spadało, ale potem się podnosiło, było to widać po rybach i dopiero powolutku, powolutku doszedłem do tego etapu, gdzie tak naprawdę teraz kwasu solnego w ogóle nie używam i woda się sama zakwasza, przez to, że karmię dużo mięchem i naprawdę mięcho zakwasza wodę.
Aha, jeszcze jedna rzecz, którą zapomniałem dodać przy oczywiście stosowaniu wody RO. Pamiętajcie, że woda RO oczywiście ma, znaczy powinna mieć KH i GH 0. Tylko że KH, które będzie poniżej 3, 3 i tak dalej, spowoduje nam to, że woda będzie bardzo, bardzo podatna na skoki pH, a to jest naprawdę jeszcze gorsze dla ryb niż za wysokie pH. Pamiętajcie, że lepsze są gorsze warunki, ale stabilne niż dążenie do dobrych parametrów, ale gwałtownie. Więc ja u siebie mam teraz KH w okolicach chyba 6 lub 7 i to mi spokojnie wystarcza na utrzymywanie pH po podmianie w okolicach 6,5 i po tygodniu pH mi spada do okolicach 6,2, czasami 6,0, zależy jak tam pokarmię, więc na to musicie też mega uważać. Dobra, następnym sposobem jest oczywiście dawkowanie dwutlenku węgla, więc dla wszystkich miłośników akwarystyki roślinnej oczywiście dwutlenek węgla obniża nam pH, ponieważ wchodzi w reakcję z wodą i produktem tego jest oczywiście kwas węglowy, czyli H2CO3. I oczywiście ta substancja będzie nam pH obniżała. I jeżeli chcemy obniżać pH za pomocą dwutlenku węgla, to oczywiście też metoda prób i błędów, zresztą jak w ogóle przy każdej metodzie pH. Tylko pamiętajcie, że dwutlenek węgla oczywiście będzie nam stale obniżał to pH, ponieważ będziemy go stale dawkować. I pamiętajcie jedną rzecz, że tu jest taka zależność. Dwutlenek węgla oczywiście jest spożytkowany w zbiorniku roślinnym w nocy, przepraszam, w dzień, a w nocy rośliny tak naprawdę go nie pobierają, zużywają tlen i tutaj trzeba pamiętać o dobrym natlenieniu, a dobre natlenienie wody będzie nam tą wodę alkalizowało, czyli to pH podnosiło, więc oczywiście dobra metoda, ale już dla takich bardziej, powiedzmy, zaawansowanych akwarystów, którzy już wiedzą, na czym ta chemia wody tak naprawdę się odbywa. Przy paletkach dwutlenek węgla, no ja bym w życiu na przykład nie stosował, bo przy wodzie RO, gdzie nie ma mnie w domu, chyba że ktoś ma czas, to myślę, że to by była przynajmniej dla mnie katastrofa, zresztą ja nawet nie mam takiego, nie mam takiej potrzeby. Aczkolwiek wielu osób stosuje, szczególnie w połączeniu z wodą RO, daje to też fajne, jeżeli tego pilnujemy, to nawet stabilne warunki. Następną metodą, szczególnie polecaną i uwielbianą przez akwarystów biotopowych, to jest oczywiście torf. Torf ma tą zaletę, że oczywiście wodę nam będzie zakwaszał, tylko tu jest problem, torf będzie wodę też barwił, aczkolwiek, tak jak mówię, skutecznie obniża pH wody.
Jeżeli oczywiście mamy dość niskie KH. Tylko tutaj, tak jak jest problem, mówiłem właśnie, wodę będzie nam barwił, chyba że mamy oczywiście zbiorniki typowo z czarnymi wodami i tak dalej, to są tak naprawdę dwie korzyści, bo nie dość, że wodę zakwasi, to jeszcze ładnie ją zabarwi, zrobi się taka mega ciemna herbata, więc to jest spoko, aczkolwiek są takie preparaty, które są na bazie białego torfu. Podobno działa na tej samej zasadzie, zresztą no, powinien działać na tej samej zasadzie, co zwykły torf. Nie mam pojęcia, jak to się spisuje, bo nigdy tego nie stosowałem, więc tak naprawdę nie wiem, ale pH obniża, wodę podobno nie barwi. Więc oczywiście można tego spróbować. Tylko torf będzie miał jedną wadę, mianowicie to działanie będzie stopniowo słabło, ponieważ po pewnym czasie, oczywiście to nie jest czas, nie wiem, tydzień czy miesiąc, tylko tam po kilku miesiącach, w zależności jaka dawka torfu, po prostu tych substancji, które obniżają pH wody, będzie o wiele mniej i to pH będzie mogło mieć tendencję do wzrostu. A moi drodzy, jeszcze bym zapomniał, czasami tam ludzie pytają na grupach, czy można użyć innego kwasu oprócz solnego. Oczywiście, że można, niektórzy ludzie używają na przykład kwasu fosforowego i tak dalej. Powiem wam szczerze, ja tego nie używałem. Uważam, że chcąc się bawić w kwas, przynajmniej ja użyłbym po prostu kwasu solnego i małymi, małymi dawkami to wszystko dawkował, bo to są jednak zwierzęta i może dojść do tak zwanej choroby kwasowej ryb, czyli tak naprawdę zbyt dużego, gwałtownego skoku pH, który się odbije negatywnie na rybach, czy to w jedną stronę, czy w drugą. Mianowicie obniżenie, ewentualnie podniesienie pH. Tak naprawdę z tym trzeba uważać, bo to są jednak żywe zwierzęta, które są przystosowane do oczywiście pewnych warunków. To jest tak jak z ludźmi. Na przykład, o, fajnym pomysłem, albo nie fajnym przykładem będzie to, że na przykład ktoś, kto mieszka na nizinach, jest przyzwyczajony powiedzmy do pewnego ciśnienia i tak dalej, do objętości tlenu. Jeżeli taka osoba pójdzie nagle w tereny górskie i szybko się tam znajdzie, no to będzie oczywiście odczuwała na początku dyskomfort i o ile to nie będzie skok na poziomie kilku tysięcy metrów, tylko tam na przykład, nie wiem, 500 metrów wyżej, 1000 metrów wyżej, oczywiście przez pierwsze kilka dni będzie się musiała zaaklimatyzować i to samo jest oczywiście z rybami. Ale jeżeli taką osobę nagle byśmy wysadzili na przykład na 3 czy 4 tysiącach metrów, to dojdzie do tak zwanej choroby wysokościowej, do niedotlenienia i mogą wystąpić tam oczywiście bóle głowy, wymioty, biegunka, zawroty głowy i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj gadał oczywiście o medycynie. Tak samo jest z rybami. Jeżeli byśmy nagle taką osobą dali jeszcze wyżej, może dojść tak naprawdę do zgonu, ponieważ jest za mało tlenu i organizm wtedy może się dosłownie przekręcić. I to samo na takiej samej zasadzie działa tak naprawdę zbyt szybkie obniżenie albo Podniesienie pH. Na tym skończę. Trzymajcie się, cześć.